Jestem właśnie ubrana w taki garniturek, a właściwie mundurek szkolny i wyglądam trochę jak Wednesday. Będę przechodzić obby Wednesday, taki parkour, widzowie. Więc teraz ja tutaj przemierzam przez bramę, a wy możecie kliknąć łapeczkę w górę. Dawajcie wszyscy razem, wyklikacie, ja przechodzę. Zobaczymy, co będzie czekać na samym końcu. Widać już, że to obby jest całkiem skomplikowane. Musimy je przejść, uwaga. Wow, co tutaj są za murki? <gasps> I padłam! Nadziałam się i od razu mnie wyrzuciło na start, więc będę przechodzić jeszcze raz. Dawajcie, widzowie, a wy teraz jeszcze możecie kliknąć subskrypcję, wbijam 100 tysięcy na tym kanale, ale to jest czułe. Dobra, trzeba się przyłożyć, a wy, widzowie, przyłóżcie się właśnie. Przyłóżcie się i kliknijcie tą subskrypcję, bo wbijam 100 tysięcy, niewiele brakuje, także każdy, kto teraz kliknie, będę mu bardzo wdzięczna. Uwaga, przeskakuję. No, raz, dwa, trzy i cztery. Udało się. No, tutaj trzeba było się skupić. Mamy tutaj teraz znikające schody. To obby, ten parkour wcale nie jest taki prosty, jak się by mogło wydawać. Jesteśmy, kolejny stage za nami. <gasps> Co tutaj przed nami? Zobaczcie, tutaj jest ta rączka Wednesday. Jaj, są jakieś tutaj noże. O, trzeba to tutaj jakoś pokonać. A! Ja się na to nadziałam, to leci. Wow, ale zobaczcie, tutaj z boku mamy też characters. Możemy grać jako Enid. Ej, zobaczymy? Ja, jako kto ja tutaj gram? Ta nauczycielka czy coś? I jako Wednesday. Może ja będę grała jako Wednesday, widzowie. Zobaczcie, jestem Wednesday i mogę grać jako ona. Uwaga, trzeba to dobrze ominąć jakoś z gracją. Tak teraz tu w lewo i elegancko jesteśmy. A czemu oni się cofają? Czy potem w tej grze trzeba się tutaj jakoś cofnąć? O co tutaj chodzi? Oni pewnie się wszyscy zastanawiają, o co tu chodzi, że tutaj jest Wednesday. Nie no, ale oni chyba skumali, <gasps> że można się tutaj zmienić. Zobaczcie, o, już jestem normalna, bo już musiałam się odrodzić. Teraz trzeba tutaj skakać po grobach, ale to wcale nie jest proste. Zobaczcie, trochę tylko dotknę trawy i już padam. Muszę skoczyć jakoś. No nie no, serio, zobaczcie, to nie jest wcale takie proste. Uwaga, podchodzę, podchodzę, jestem. No i spadłam znowu, jak to? Oni mnie spychają, ci gracze. Uwaga, dobra, skoczyłam jakoś i znowu. Dobra, czek. No widzisz, ja skaczę z gościem! Skakałam z kimś. Ja nie mogę, wszyscy naraz, to się tak nie da. Ej, no słuchajcie, spokojnie, no czekajcie, dobra, teraz idę pierwsza, to mi, że mi się uda. No nie, no padłam! Wkurzam się normalnie. Czemu ja padłam? Ale to jest skomplikowane. To zaraz wyrzucę, no wszyscy naraz tu chcą skoczyć. O, już sobie poszli na szczęście, już sobie poszli, uwaga. No teraz ja skaczę, no i oczywiście spadłam. Dobra, no nie, no muszę się skupić, jakie to jest ciężkie, dobra. O nie, o nie, o nie, o nie, dobra. Jeszcze kawałek, jeszcze tylko dwa, tak? Tak jest, udało się. O. Trzeba było się naprawdę skupić, to nie było takie proste. I tutaj mamy kolejne jakieś rzeczy, to Wednesday przygotowane, bo to jest wednesday obby, widzowie. Czy wy oglądacie tą postać? Wiecie, co to jest za postać, z jakiej bajki, czy z jakiego serialu? Wiecie, o kogo chodzi? Jak uważacie? Czy Wednesday jest dobrą, czy złą postacią? Napiszcie mi w komentarzu. Jestem ciekawa, widzowie, czy wy wiecie, co to jest za Wednesday, bo to jest Wednesday Addams. Wow, i zobaczcie, tutaj właśnie przed nami są jej zdjęcia. O, to jest Wednesday, patrzcie, o, nie można na nią skoczyć. I tutaj jest cała chyba rodzina Addamsów. Ja!
Ale to są skojarzenia, widzowie, to są stare czasy. Jak ja byłam mniejsza, to była kiedyś rodzina Addamsów i właśnie to były te postacie. A teraz jest Wednesday, nowy serial i też polecam wam go obejrzeć. Kto już oglądał jakiś odcinek, dajcie znać w komentarzu. Jestem naprawdę mega ciekawa, jak wy w ogóle tutaj oceniacie tą postać, ten serial, bo to jest teraz bardzo, bardzo popularne. No i teraz przechodzimy, chyba trzeba wybrać, że idę przez białe. No idę przez białe, nie, dobra, białe. Teraz będzie czarne. Okej, teraz znowu czarne, co? Tak, udało się, jest. Teraz mamy jakąś wieżę tutaj do pokonania. To wcale nie jest takie proste, są te samochody z rodziny Addamsów. Jak to jest tutaj super zrobione, widzowie. Wow, trzeba się mega starać. Uwaga, przeskakuję i ja nie mogę. A, ja, ale fajna furka, powiem wam, podoba mi się. I teraz będziemy skakać do rączki. Ja, możemy skoczyć. A czy wy, widzowie, wiecie, jak się nazywa ta rączka? Jestem mega ciekawa, dajcie znać w komentarzu, bo ja tak do końca nie pamiętam, co? Jakim cudem mnie tutaj cofnęło? Trzeba tak <gasps> Jak? Dlaczego nie mogę skoczyć? Chyba trzeba przez ten środek skakać. No czemu mnie cofa? Ej, co ja robię źle, widzowie? Czy ja coś robię źle? Czekajcie, no. No jestem! Ej, nie wiem, o co chodzi, widzowie. Czemu nie mogę tego przeskoczyć? Przed chwilą mogłam. Co tutaj tylko po palcach mogę? Dobra, dziwne to. O, udało się. No i ostatnie jest. Nie wiem, o co chodziło. Są jakieś kasety, takie kasety kiedyś się wkładało właśnie do takiego specjalnego rejestratora i właśnie tak rodzice nasi oglądali różne filmy. W rodzinie Addamsów też tak właśnie było. Oni mieli taki straszny, upiorny dom, tam się działy różne rzeczy, przeróżne, ale naprawdę to był ciekawy serial, choć jest taki trochę, no może nie przerażający, ale taki trochę mroczny. Dobra, teraz wspinamy się do góry po tutaj jakichś konstrukcjach. Wow, co tutaj jest naszykowane na nas, nieźle. To wcale nie jest, jakby się mogło wydawać, takie proste, bo jest jeszcze jedno obby, które sobie przechodziłam z Wednesday. Nagrałam też z tego odcinek, nie wiem, czy wrzucę właśnie ten odcinek, ale było zdecydowanie łatwiejsze, to już jest naprawdę trudne i spadłam. Skaczemy sobie tutaj teraz po pszczółkach, la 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 la, okej, dobra, na skrzydełko, skaczemy tu, dobra, kolejne skrzydełko i jesteśmy, udało się. Mamy teraz tutaj wspinaczkę, okej, tutaj, dobra, dobra. Ej, czy ja mogłam skoczyć? Nie, no dobra, to jest chyba wszystko dobrze. No i teraz przeskakujemy. Na które możemy stanąć, na które nie? O, to jest pytanie, czy na wszystkie możemy stanąć? Nie, jednak na czarne nie możemy. Musiałam to wypróbować, żeby wiedzieć. Dobra, na białe, na białe. Tu jeszcze, o, dziewczyna jak za mną szybko idzie. O, jest parasolka! To jest ten symbol rozpoznawczy właśnie Wednesday. A widzowie, wy nagraliście TikToka, jak tańczy Wednesday. Do dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Ja nie umiem śpiewać, ale no chyba każdy z was już to słyszał. To jest bardzo, bardzo popularne, tak samo jak ta postać i cały ten serial. Wszyscy teraz oglądają, wszyscy o tym mówią, co nie? Dobra, przeskakujemy. Teraz znowu na białe, pewnie znowu nie można na czarne. Jestem i hops, dobra. I wchodzimy kolejny raz po konstrukcji, coraz wyżej wchodzimy i gdzieś tam ta meta będzie chyba przy końcu.
Dobra, znowu tutaj jakieś obby, parkour, wszystko razem. O, udało się fuksem. No i przeskakujemy po książkach. <gasps> Teraz idziemy. Ej, spadłam! O nie, to ja wolę sobie spać, widzowie. I wtedy mnie cofnie tam wyżej. Ale może znowu bym się tutaj przebrała w Wednesday. O, w Wednesday się przebrałam. Zobaczcie, tak wygląda Wednesday i ta rączka. Ja przeskakujemy teraz. Hops, hops. Ej, ja w dobrą stronę idę? Nie, w złą, ja się cofnęłam. Cofnęłam się, dobra, już te książki i już się nie zmieniam wtedy w Wednesday, bo ja się na chwilę zmieniłam i zaraz się znowu odmieniłam, okej. Uuu, to jest teraz nawet <gasps> trudne. Powiem wam, że to... Jo, jak to cofa! Ej, czekajcie, dobra, hops, muszę się tu skupić. No nie! No ja się denerwuję, nie mogę tak, no. Jednak to obby, które wcześniej grałam, było znacznie łatwiejsze. To już trzeba się skupić, co chwilę mnie tutaj cofa. Dobra, hops. Hops, dobra, idzie świetnie, okej, tu przeskakujemy i... No nie! No nie! Jeszcze raz, uwaga, przy samym końcu padłam, no nie wierzę w to, ale no trudno. Trzeba jeszcze raz przejść. Dobra, dobra. No co? Cofnęło mnie, ej, ja się wkurzam już, no nie! Wkurzam się. Jak mi coś nie wychodzi, to się denerwuję, widzowie, ale ja się nigdy nie poddaję, zawsze przechodzę coś do końca, więc dobra, teraz sobie tu przeskoczę, może będzie bezpieczniej, no i udało się, widzicie? Są róże, ale czarne, taki kolor jak... <gasps> Taki kolor, że właśnie piękny i mnie dziabnął ten kolor tutaj róży czarny. Ona też była taka, że... I biegniemy właśnie po schodach, zanikających za nami czarne oczywiście schody, bo są w kolorze Wednesday. Ulubiony kolor Wednesday i myszka mi zjechała, nie wierzę w to! Dobra, idziemy do góry. Szybko, szybko, szybko. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Teraz już trzymam mocną myszkę. Powiem wam, widzowie, że cały czas po prostu ją klikam i już mnie chyba palec zabolał, mi się zaślizgnęła. Okej, teraz mam jakieś tutaj krzyżyki, jakieś znaki, trochę matematyczne, jak w szkole. Plus, razy czy co. I okej, dobra, teraz musimy tu wskoczyć, żeby przeskoczyć. Tak, świetnie nam to idzie. Tu i tu i jesteśmy. <gasps> Co tutaj są trumny? Ja, czarne trumny z białym krzyżem. Wow, ale ktoś miał tu wyobraźnię, jak robił to obby. O nie, teraz pewnie trzeba będzie wybrać, która jest dobra. To może czarne będą dobre. Skaczę teraz po czarnych. O, faktycznie, teraz czarne są dobre, widzowie. Wcześniej białe wszystkie były dobre, teraz czarne. Więc okej. No patrz, no patrz, odbiłam się od niej. Już powoli dochodzimy. Już ostatnia prosta, widzowie, ale nam to super sprytnie szybko poszło. Ja. I co tam będzie dalej? New update coming soon. Uuu, ciekawe, zaraz się wszystkiego dowiemy. No nie, ja nie wiem, czy dam radę to pokonać. Na ostatniej prostej jest najwięcej tutaj. O, udało się, jest! Pokonaliśmy to! Tak, tak, wspaniale, udało się, widzowie. Udało nam się między innymi pokonać Obby Wednesday. To nie było wcale takie proste. Mamy tutaj też teleportację do innych gier. Find Wednesday. Możemy tutaj też... O, tutaj jest jakieś inne chyba obby.
I 50 na 50 pick a door. O, może idziemy sobie tutaj, widzowie. Idziemy, bo my lubimy zgadywanie. Dobra, teleportowała nas tutaj do innej gry i teraz musimy wybrać. Wow, naprawdę sporo jest tych drzwi. Czy nam się uda to zapamiętać? Idziemy teraz, dobra, tu. Białe. I kolejne też będą białe? Nie, dobra. No to czarne. Dobra, to teraz będą czarne. Idę za tą dziewczyną. Czarne. <laughs> Będę zgapiać. Okej, czekajcie, to teraz czarne znowu. I teraz białe. I teraz znowu będą białe. Tak udało mi się, to teraz znowu białe. Nie! To teraz czarne. Okej, teraz dalej wy. Okej, to czarne. Białe, czarne i znowu czarne. Wow, ale one szybko zgadują i to całkiem dobrze idzie. Ja tylko zgapiam, idę za nimi. Idę za nimi, biały. O, to teraz czarny, bo tam padła dziewczyna. No idziemy w białe, okej. I teraz czarny znowu. Znowu czarny. I teraz który? Czarny, dobra. Tu jest czarny. Ja nie wiem, mi się już to mieni w oczach, a wam, widzowie? Ja nie mogę, co to jest za gra? I ciekawe, czy dojdziemy do samego końca. To teraz chyba biały. Idziemy biały. Za nimi, a co tam? Nie będziemy sobie utrudniać życia, tylko idziemy tutaj za graczami, którzy nam tutaj ułatwiają. Czarne. O nie, to było jednak białe. To teraz jakie wybieramy, widzowie? Teraz ja już muszę sama decydować, bo ona sobie odeszła, ja się tutaj rozgadałam. Dobra, czarne. Czarne, wybieramy czarne. Takie, o nie, to teraz białe. I teraz znowu strzelam białe. Tak, białe. Nie, czarne! To czarne i białe. I białe. <laughs> Haha, nie, jednak czarne i białe. No nie, tutaj przejdę biały. To tutaj znowu białym. No nie, to tutaj czarny. Ej, powiem wam, że mi się już to mieni w oczach. Ile to jeszcze zostało? O, już jesteśmy przy samym końcu. Już tam widzę, że dziewczyny prawie doszły, ale one mi tam odbiegły. Dobra, czarne, nie. Biały. I strzelamy teraz, widzę, biały. No nie, czarny. To znowu czarny. I biały teraz będzie. I teraz znowu będzie biały. Nie, jednak czarny. Dobra, ja nie mam farta, widzowie. Ja nigdy nic nie wygrałam, bo ja nie mam farta tutaj w zgadywaniu. O nie, czarny. Dobra. I znowu czarny. O, czy biały. To biały. No nie, no widzicie, ja nie mam szczęścia. Dobra, to teraz wybieram biały. No nie, to był czarny. Dobra, teraz czarny. O, udało się i uwaga, ostatni będzie biały. No nie, na samym końcu czarny. Udało się, uhu, pokonaliśmy kolejną grę, zdobyliśmy tutaj jakąś odznakę i mamy też grę właśnie, że mamy zgadnąć jakieś charaktery Wednesday. To już jest taka chyba gra zaawansowana dla oglądaczy tutaj serialu. Mamy też właśnie Wednesday Guess the Line Obby. Uuu, ciekawe. Może ja nagram jeszcze jakiś odcinek z Wednesday. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba ta postać, czy chcielibyście więcej odcinków z Wednesday. To ja je sobie przeczytam i wstawię. Nagram coś dla was specjalnie z Wednesday. A teraz napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał taki odcinek. Wbijajcie też na mój drugi kanał PatiS, tam są filmy z Minecrafta i też no możecie wpaść na Facebooka, Instagram. Kto jest ciekawy, jak wygląda moja twarz, to tam jest zdjęcie mojej twarzy na Instagramie. Macie podlinkowane właśnie w opisie pod tym filmem. No i subskrybujcie też ten kanał, bo niewiele brakuje mi do 100 tysięcy, także kto zostawi subika z góry, mu dziękuję, bo potem będzie fajna niespodzianka. La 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 la, do zobaczenia, do jutra, pa!